Pod jednym z ostatnich filmów pojawił się komentarz. Komentarz dość obszerny, za którego bardzo dziękuję. I bardzo chciałbym się do niego odnieść, bo jest to taki komentarz, z którego widać, że osoba ma dobre intencje, ale też w sposób krytyczny odnosi się do tego, co mówię, co robię i bardzo za to dziękuję, tym bardziej, bo bardzo cenię takie sugestie. Dzięki temu jakby ten kanał może iść we właściwym kierunku. I chciałbym dzisiaj na ten komentarz odpowiedzieć. Cześć, ja jestem Paweł, a wy jesteście na kanale Rodzinka na Biegunach. Tak jak już mówiłem, dostałem komentarz, to są dwie pełne kartki A4. Ja cały komentarz umieszczę w opisie filmu, a teraz chciałbym się odnieść do fragmentów, bo pomyślałem, że chyba całego nie będę czytać i jakby odpowiedzieć na krytykę i jakby z niektórymi jakby zarzutami się zgodzić, z niektórymi nie. Mam nadzieję, że będzie to dla Was w jakiś sposób pomocne, bo uważam, że jest to fajny sposób jakby takiej komunikacji między nami. A więc tak, cześć Paweł. Cześć. Słucham Cię od jakiegoś czasu, fajnie, że dzielisz się swoim życiem, ja nie mam takiej odwagi, fajnie, że jesteś z Elą mimo wszystko, ale nie rozumiem jednego. Jak się potem okaże, nie tylko jednego. Nie wiem, czy nie robisz wilczej przysługi osobom chorym na chad, do których ja też należę. Wytykanie błędów, potknięć swojej żony na forum, opowiadanie o tym i uskarżanie się, jakie to życie z osobą chorą na chad jest straszne, zaczyna mnie lekko niepokoić i irytować. I tak. Kanał powstał z myślą o osobach, które żyją z chorymi na chad. Tutaj komentarz pochodzi od osoby, która choruje. I jakby ja jestem w stanie sobie wyobrazić, że nasze percepcje na sytuacje są różne, ale ja przedstawiam swoją. I jakby uskarżanie się, jakie to życie z osobą chorą na chad jest straszne, to jest, mi się wydaje, troszeczkę takie niezrozumienie tego, co ja staram się przekazać, bo Ja nie uskarżam się wam po to, żeby z siebie to wyrzucić, żeby mi było lżej. Może w jakimś sensie tak, ma to jakiś terapeutyczny wydźwięk, ale moim głównym jakby takim celem jest to, aby przekazać wam moje odczucia, moje rozumienie tej sytuacji, po to, aby osoby, które są partnerami czy rodziną osoby chorej na chad, jakby odnaleźli też takie poczucie, że nie są sami. Bo ja na przykład z takim poczuciem się bardzo mocno zderzałem i jakby czułem się bardzo w cieniu i takie dostrzeżenie tej osoby, która walczy cały czas o tego chorego, mi się wydaje, jest dość ważne i jakby tak samo jak ja nie jestem w stanie po prostu zrozumieć osoby cierpiącej na chad, no bo nigdy tego nie doświadczyłem. Tak samo myślę, że w pewnym sensie osoba chora na chad nie jest w stanie jakby poczuć tej odpowiedzialności, która ciąży na partnerze osoby chorej. Twoja żona to nie tylko choroba i wycięta tarczyca. Tak, zgadzam się, praktycznie co film to powtarzam, że tak jest. Tutaj pani, która pisze do mnie, jakby opowiada o tym, jak to wygląda w jej małżeństwie i że po prostu no, czasami jest różnie. No, ja jakby nie utożsamiam się z takim podejściem, że u wszystkich małżeństwo czy partnerstwo musi wyglądać źle, bo owszem, jest to trudniejsze. Gdzieś wyczytałem ostatnio, że 2/3 małżeństw, gdzie przynajmniej jednym z małżonków jest chadowiec, kończy się rozwodem, więc jest to jakby takie no, niepokojące, ale dalej zostaje ta 1/3, która jakoś żyje i jakby wydaje mi się, że my się do tej 1/3 zaliczamy i jakby to, że nam, przynajmniej jak dotychczas i mam nadzieję, że tak pozostanie, idzie dość dobrze, to też w jakiś sposób jesteśmy może nie wzorem, bo bez przesady, ale jakimś takim, nie wiem, znakiem, w którą stronę być może podążać, aby jakby unikać niektórych błędów. Tak, mam czelność tak o sobie myśleć.
Uskarżanie się ciągle na osobę, którą jak twierdzisz kochasz, sorry, ale chyba przesadzasz, epatowanie tym w mediach jakoś mi się nieswoje robi. Nie chciałabym, żeby mój mąż robił podobnie, a co na to sama Ela? Ja bym zabiła, gdyby mi coś takiego mój własny osobisty mąż zrobił. No cóż, Ela jest jednym z pomysłodawców tego kanału i jakby bez jej zgody absolutnie bym tego kanału nie założył, bo no, byłoby to po prostu okrutne i jakieś no, nieludzkie. No, nie wyobrażam sobie po prostu mówienia o tym wszystkim bez zgody mojej żony. Owszem, czasem po prostu powiem coś, z czym ona się może nie zgadzać, bo ona ma inną perspektywę, ale generalnie mam zgodę na to, aby mówić o tym, jak to u nas wygląda. No bo, no, tak mówię, no, jak, wydaje mi się to po prostu nielogiczne, nie, jakby w zdrowym związku uważam, że po prostu musi być zgoda w większości tematów między małżonkami, no bo jeżeli po prostu robimy sobie na przekór, to nie ma większego sensu, mi się wydaje. I Ela też wystąpiła w kanale Gosi dwubiegunowej w dwóch filmach bodajże i opowiadała o tym, jak wygląda jej życie i tak dalej, więc ona jakby nie boi się opowiadać o tym i jakby nie ma przeciwwskazań. Oczywiście są pewne kwestie, których nie chcemy poruszać, czy to ja, czy moja żona, ale to, co jakby dla nas jest okej, żeby powiedzieć, no to się tym dzielimy i to jest za obopólną zgodą. Tak, wsparcie osób będących z osobą chorą jest konieczne i ważne, ale w każdym małżeństwie są problemy, dyskusje, niepowodzenia, drzwi otwarte i tak dalej, i tak dalej. Okej, tak, zgadzam się. Tylko ja nie mówię o tym, bo okej, dobra, niektóre nasze problemy są takie, wydawałoby się, natury dnia codziennego i jakby po prostu inne małżeństwa też jakby muszą się z tym mierzyć, ale ja mam wrażenie, że to, o czym ja mówię, to są problemy i jakby zachowania, które albo są zwielokrotnione poprzez chorobę, albo po prostu w innych związkach nie występują, albo nie występują z tego powodu. Więc nie wydaje mi się, żeby to po prostu było w jakiś sposób, ten zarzut byłby jakoś, jakby to powiedzieć, nie chcę urazić tutaj osoby piszącej, bo ja wiem, że po prostu tutaj czuć, że tak powiem, włożone serce, ale jakby nie, uważam, że to jest nietrafiony zarzut, według mnie.
Natomiast zarzut, tak można powiedzieć, zarzut, z którym się zgadzam absolutnie, to jest tutaj, może przeczytam, może spróbuj trochę wypośrodkować, bo myślę, że fajne z was małżeństwo, tylko przekaz jakby trochę jednostronny i dołujący, przynajmniej mnie, a może inny odcień choroby, no chyba że chcesz robić nam opinię jak chad to uciekaj. Nie, nie ma absolutnie tego w zamiarze, wręcz przeciwnie, uważam, że po prostu chad to jest choroba i z każdą chorobą można się mierzyć. Jedyne, co mówię, to to, że po prostu, że jeżeli nie dasz rady jako partner, to nie idź w tym kierunku na siłę, a uważam, że to są dwie inne rzeczy. Ale z tym, co się zgadzam absolutnie, to to, że może takie wypośrodkowanie, może nawet powiedzenie właśnie o czymś, co jest pozytywne, jakby nie tylko mówienie o tym, co jak mi źle, jak mi niedobrze, tak. Może właśnie też to jest jakiś pomysł na jakiś film, tak? Czemu nie? Jasne. Bardzo dziękuję za sugestię. Nie tylko twoja żona nosi w sobie te negatywności, które je tak wypuklasz, ty też je masz, może inne, może mniej ważne, a może bardzo wkurzające twoją żonę, która tu się w ogóle nie wypowiada. Tylko poszukaj dobrze, dlaczego wybrałeś akurat ją. Czymś musiała cię ująć i zaskoczyć. Przypomnij sobie. Oczywiście, że tak i myślę, że jakby choroba, którą już no, nie dam sobie ręki uciąć, ale tak na 95% już jakby chorowała w tym momencie, kiedy się poznaliśmy, jakby ona też po prostu no, ten urok osobisty, który jakby gdzieś tam w niej odnalazłem, no, był zwielokrotniony właśnie przez chorobę. A więc na pewno choroba w jakiś sposób wpłynęła na to, że się poznaliśmy. Ale jeżeli chodzi o to, co mówisz, że po prostu, że ja na przykład mam jakieś niedoskonałości, oczywiście, że tak. I to jest naturalne. Jakby każdy je ma, tylko znów to nie ma żadnego związku z tym kanałem, bo ja mówię o niedoskonałościach nie mojej żony sensu stricto, tylko o problemach, niedoskonałościach, które wypływają z choroby. I jakby tutaj troszeczkę przeczysz sama sobie, bo wcześniej napisałeś, że twoja żona to nie tylko choroba i wycięta tarczyca, a tutaj jakby po prostu mówisz o tych rzeczach, które po prostu, o tych negatywnościach. No, wydaje mi się, że po prostu Staram się, jeszcze raz powtarzam, jakby przedstawić Wam to, jak ta choroba w naszym wypadku wygląda. A że ta choroba jest bardzo trudna do rozróżnienia pomiędzy charakterem, a właśnie między chorobą a charakterem, no to być może zahaczam o jakieś składowe po prostu charakteru, nawet nie wiedząc o tym, że to jest charakter, bo sądzę, że to choroba. I tutaj też jest informacja o tym, że po prostu żeby nie wyręczać za dużo właśnie chorego. I jakby okej, ja się zgadzam z tym, jeżeli u Was to działa, to okej, ale znowu ja mówię o tym, jak to wygląda u nas, bo nie mam wiedzy, nie mam tak dużej wiedzy na temat innych po prostu małżeństw czy jakichś związków. Więc ja mówię o sobie. I to jest kwestia bardzo indywidualna. Napisałeś też, że mam też wrażenie również w odniesieniu do mojego męża, że czasem za dużo tej opieki i ochrony z jego strony i postrzegania li tylko przez pryzmat choroby. No, okej, dobrze, to jest jakby przytyk dla twojego męża, ale ja powtarzam po raz kolejny, ja staram się całym sobą, całym sercem nie postrzegać mojej żony przez pryzmat choroby. Wręcz przeciwnie, ja staram się to oddzielić. Tylko dla was, osób chorych, cierpiących na chad, jakby w pewnym sensie wydaje mi się jest troszeczkę łatwiej rozróżnić to, co jest chorobą, a co jest charakterem. Tak mi się wydaje. Być może się mylę, dajcie znać. My tego nie widzimy. My się tego musimy uczyć. I jakby po prostu jest to trudniejsze, wydaje mi się. Ale jeszcze raz powtarzam, staram się nie patrzeć na moją żonę przez pryzmat choroby. Ja o tym opowiadam, żeby wam zdiagnozować to, jak ta choroba u nas wygląda. Więc siłą rzeczy mówię o chorobie, ale patrząc na moją żonę, ja widzę moją żonę, którą pokochałem, która dla mnie jest najpiękniejsza i nie zamieniłbym jej na żadną inną. Więc nie, choroba jest jakby dodatkiem, w większości jakby przeszkadzającym, chociaż czasami może nie do końca, ale jest dodatkiem. Bardzo trudnym do odróżnienia od charakteru, ale staramy się. Potem piszesz jeszcze, że Mamy sobie inne wartości, oczywiście, poza diagnozą, a które innym niestety tak trudno dostrzec. Nie jesteśmy ufolotkami z innego wymiaru i nie chciałabym, żeby nas tak traktowano. Tak, masz rację, to jest bardzo niefajne takie traktowanie. Tylko znowu ja mówię o tej chorobie po to, aby osoby, które nie cierpią na tą chorobę, były w stanie ją lepiej zrozumieć. Tak? Nie wiem, do czego to porównać. Nie wiem. No może jeżeli ktoś uczy się na policjanta i pokazuje mu się po prostu, nie wiem, że jest takie przestępstwo, takie, takie, ten tu zabił, ten tu zrobił, to czy to od razu mówi, że człowiek jest po prostu, nie wiem, mordercą i nie wiem, i zbirem i tak dalej i każdy taki jest? No nie, no. Chodzi o to, żeby pokazać jakąś część. Tak samo ja też pokazuję część charakteru mojej żony, zachowań, po to, żeby po prostu zrozumieć tą chorobę. Ja wiem, że się powtarzam wiele razy, ale jakby <clears throat> chcę, żeby to bardzo, bardzo dobrze wybrzmiało. Życie to ciągłe problemy, jak nie takie, to inne. Może wolałbyś się mierzyć z innymi problemami niż chad. Na przykład gdyby twoja żona należała do mafii albo kartelu narkotykowego. Nie sądzę, żeby twój rollercoaster był mniejszy, a twoje życie spokojniejsze. No nie, ale ja jakby nie chciałbym, więc nie wiem, czemu takie pytanie. I jakby chad jest wystarczający i jakby, wiesz, gdyby należała do mafii, no to w pewien sposób jakoś, nie chcę już jakby tak wyrokować, ale wydaje mi się, że w pewien sposób mógłbym ją winić za to, że należy do tej mafii, bo w taki czy inny sposób jakoś do tej mafii weszła. No wiadomo, to jest bardzo takie ogólne powiedzenie. No ale za to, że zachorowała, no jakby kogoś winić za to, że nie wiem, że ma, nie wiem, wysoki cholesterol albo no nie wiem. Chociaż to w sumie nawet też może w jakiś sposób temu zapobiegać, a no rozumiecie, o co mi chodzi. Albo jeśli byłaby pilotem, musiałbyś mierzyć się z jej ciągłą nieobecnością i samotnym wychowaniem dzieci, można wyliczyć tak w nieskończoność. No tak, tylko znowu, jeżeli ona byłaby pilotem, ja bym ją poznał i ona by mi powiedziała, słuchaj, jestem pilotem, często mnie nie ma, no to wtedy decyzja należy do mnie, czy ja się zgadzam na to, żeby być z taką osobą, a może powiem, nie, wiesz co, mnie to nie interesuje, bo ja chcę, żeby bliska mi osoba była cały czas przy mnie, a nie gdzieś tam leciała, więc Kwestia wyboru, mi się wydaje. Czy prowadziłbyś wtedy program Mafijna Rodzinka albo Rodzinka na automatycznym pilocie? To jest świetne, na pewno bym to prowadził. Naprawdę, jeżeli mogłoby to komuś pomóc. No może Mafijna Rodzinka, bałbym się może trochę, że mówić o tajnikach mafii, bo podejrzewam, że nawet gdyby udało mi się wyprodukować kilka odcinków, to po pierwsze nie byłyby one kontynuowane, a dwa, moje życie również mogłoby nie być kontynuowane. Co do Rodzinka na automatycznym pilocie, świetna nazwa kanału i fajny pomysł. Jakby jeżeli ktoś jest pilotem i jakby cierpi z tego powodu, że nie ma tej ciągłej bliskości, rewelacja, rewelacja, polecam. Dajcie znać, może coś takiego jest, chętnie zobaczę. Małżeństwo to dwie osoby i nie wierzę, że ty nie popełniasz błędów i czasem jesteś nieodpowiedzialny, niecierpliwy, czy po prostu masz zły nastrój i nic ci się nie chce. Oczywiście, że tak. Powiem szczerze, częściej niż rzadziej. Nikt nie jest w stanie pokonać swojego ciała czasami, a nam się to zdarza dużo częściej, niestety, i też nie jestem szczęśliwa z tego powodu. Oczywiście, depresja jakby zrozumiałe. U was są dzieci, to na pewno zdecydowanie trudniejsze i bardzo was podziwiam, to o nieporównywalnie trudniejsze niż bycie ze sobą bez tak dużych zobowiązań względem drugiej osoby i małych istotek. Tak, zgadzam się i jakby pokuszę się o stwierdzenie, i to nie jest zarzut, to jest po prostu jakby moja wizja tego, że osoby, które nie mają dzieci, nie mają po prostu zielonego pojęcia, jak wygląda życie rodzica. W sensie takie na full time, tak? Bo co innego to jest widzieć, przyjść do kogoś i widzieć, że ktoś coś tam robi, a co innego po prostu robi to samemu. To trochę tak, jak po prostu, nie wiem, ktoś kopie rowy, no to fajnie się patrzy, a idzie mu tam, nie wiem, są gry różne tam, tak, jakieś, ktoś tam coś buduje, o, fajnie, ach, dobrze mu idzie, nie? A co innego po prostu wziąć tą łopatę i po 3-4 razach po prostu już czuć to w rękach, w nogach, w plecach i tak dalej, a następnego dnia zakwasy i tak nieskończoność. Tak, wychowywanie dzieci to jest cholernie trudna robota, cholernie wkurzająca, bardzo często nie dająca absolutnie żadnej satysfakcji, monotonna, mozolna, z poczuciem, że wszystko to, co wkładamy w te nasze pociechy, to absolutnie gdzieś ucieka w kosmos, bo one kompletnie nas nie słuchają i po prostu mierzenie się z ciągłą frustracją i zdenerwowaniem i po prostu chęcią rozszarpania ich na kawałeczki. No ale gdzieś przychodzi potem ten wieczór, no i to gdzieś to śpi takie słodkie i niewinne, no i po prostu wtedy to trochę tak opada. A następnego dnia znowu zaczynamy od początku, więc no.
Tak, jest to nieporównywalnie bardziej trudne, co nie zmienia faktu, że samo życie z chorobą, czy zmaganie się z partnerem, który po prostu cierpi na chad, jest samo w sobie już bardzo trudne. Więc ja, no i kolejny raz, ja bardzo często powtarzam, że podziwiam osoby, które cierpią na chad, bo to są bohaterowie, którzy po prostu muszą dawać z siebie wszystko każdego dnia. Którzy cierpią każdego dnia, którzy po prostu no, mają pewną barierę, z którą muszą się mierzyć i jest to no, cholernie trudne. Ja staram się to sobie wyobrazić, ale jakoś nie wydaje mi się, żebym był bliski zrozumienia. Absolutnie nie. Więc podziwiam Was i tak, w tym momencie się zgadzam. I ostatnie zdanie, z którym się również bardzo zgadzam. Warto czasem szukać pozytywów w negatywach. Absolutnie tak. Jednym z tych pozytywów jest właśnie ten kanał. Tak mi się wydaje przynajmniej. A także patrząc po ilości rosnących subskrybentów, to widzę, że coraz więcej z Was po prostu ten kanał się podoba. I fajnie, super. Jakby no, negatywem oczywistym jest choroba, ale plusem jest to, że komuś innemu w tej chorobie, czy blisko tej choroby jestem w stanie, być może, tak uważam, pomóc w jakiś sposób. A wielu innych pozytywów również można się tutaj doszukiwać. Jak we wszystkim. Jak to się mówi, wszystko ma swoje zady i walety, tak? No. Pozdrawiam ciepło i życzę dużo zdrowia. Dziękuję, ja również pozdrawiam. Bardzo, ale to bardzo dziękuję za ten list. W zasadzie list można powiedzieć, no bo to komentarz był naprawdę zacny. Pierwszy raz taki dostałem. I zapraszam Was do wysyłania takich listów, komentarzy, bo to jest coś, co mi daje jakby kierunkowskaz, gdzie ja mogę iść, żeby zadowolić Was jako tych, którzy są odbiorcami tego kanału, a także jakby czasem wyjaśnić pewne niespójności. Być może ja też się wysławiam, znaczy na pewno wysławiam się nie do końca tak, jakbym chciał, bo jakby no bo nie, bo taki jestem, dukam i jąkam i w ogóle nie potrafię jakby tak klarownie zawsze wypowiedzieć tego, co bym chciał. I być może to też jest powodem, że czasami powiem coś, co Że miałem po prostu inny zamiar, chciałem powiedzieć to inaczej, a wybrzmiało to kompletnie inaczej. Ja mogę tego nie zauważyć, tak? Po drugie, tak jak tutaj wspomniała jedna właśnie z widzek, że no, ona inaczej to patrzy, tak? Już sam fakt cierpienia na chad jakby zmienia percepcję i jakby inaczej to widzimy. Ja zauważyłem, że właśnie często osoby cierpiące na chad jakby dostrzegają pewne problemy w tym, co robię i jakby nie zgadzają się z tym, ale to jest fajne, bo jakby ja nie mówię tego z chęcią, nie wiem, zmanipulowania kogoś. Ja dzielę się tym, co jest u mnie w domu, u nas. I jakby po to właśnie też, żeby osoby chore mogły to skonfrontować, jak one to po prostu widzą. To jest raz, a dwa, naprawdę sporo osób, czy to w komentarzach, czy pisząc maile do mnie, jakby czuć po prostu w tym tekście, że one jakby słyszą, że ktoś w końcu mówi ich językiem, że ktoś w końcu ich rozumie. I jakby takie bardzo charakterystyczne było, kiedy gdzieś tam udostępniłem na Facebooku właśnie jeden z filmów. I to był bodajże film na temat jakby aktywowania osoby chorej, żeby właśnie więcej robiła sama. I z takim dopiskiem, czyli jak nie dać sobą manipulować. Bo ja, tak jak powtarzałem wcześniej, czułem się bardzo zmanipulowany przez moją żonę, za sprawą choroby oczywiście. I było to dla mnie ciężkie. To było jedno z takich cięższych wyzwań, z którymi musiałem się uporać. I jakby jednemu z widzów się to nie spodobało i stwierdził, że już po samym tytule po prostu on nie ma zamiaru tego oglądać, bo się czuje urażony, że po prostu ja tak sądzę o osobach chorych na chad. No okej, tylko znowu wracamy do tej percepcji. Wiadomym jest, że osoby cierpiące na chad troszeczkę inaczej postrzegają rzeczywistość. I jakby już nie mówiąc o epizodach maniakalnych, kiedy po prostu no, praktycznie kompletnie tracą kontakt z rzeczywistością. Więc jakby takie stwierdzenie, słuchaj, ja widzę to tak, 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 może też być taką formą dla hadowca, żeby po prostu on był w stanie gdzieś tam te swoje rozbujane, nie ego, taki rozbujany charakter, może nie charakter znowu, to jest źle powiedziane, nie charakter, tą chorobę, która po prostu buja jego charakterem, jakby próbować usadowić w tej formie. To są moje spostrzeżenia i jakby no, fajnie, że piszecie po prostu. Fajnie, naprawdę, bardzo mi się to podoba, bo no tak mówię, no po prostu jestem w stanie wam opowiedzieć o tym, co u nas, a też po prostu wy możecie jakby z jednej strony utożsamić się z tym, a z drugiej strony jakby skonfrontować własny punkt widzenia w kontekście właśnie hadowców, że wasze postrzeganie świata może jest troszeczkę inne niż nasze i że to nie jest tak, że tylko po prostu ten, który jest chory, ten cierpi. To na tą chorobę cierpi cała rodzina. I to też było takim punktem, z którego wychodziłem, kiedy zakładałem ten kanał, bo myślę, że właśnie bycie partnerem hadowca to jest takie niefajne miejsce, w którym się czasami jest, bo po prostu światła reflektorów skupiają się na chorym, a tego partnera, tej rodziny nie widać. Ona cierpi, w szczególności jeżeli chce naprawdę pomagać, ona cierpi, bo widzi, co się dzieje. Nie szczególnie jest w stanie pomóc, bo tu tylko leki. A jeżeli jeszcze chory nie chce się leczyć, no to już kompletnie. Więc to można porównać troszeczkę do alkoholizmu, mi się wydaje. Z tym, że ja mówię bardzo ogólnie, nie chwytajcie mnie za słówka. Nie mówię, że chad równa się alkoholizm, absolutnie nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że jakby doświadczenia osoby współuzależnionej i rodziny hadowca są w pewnym sensie podobne. I tyle chyba. Także dziękuję Wam bardzo. Dziękuję za komentarze. I tyle chyba. I jak Wam się podoba, to nie zapomnijcie zostawić kciuków, subskrybować, udostępniać dalej. No i komentować również w taki sposób, jak ten dzisiejszy komentarz, za który po raz kolejny dziękuję. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.